Teraz. Kociołek Panoramixa 2013 Wisła.
Zajebisty kociołek. Teraz syrop wlej. Panoramiksie.
Druidzie Panoramiksie, może skomentujesz, co w tej chwili robisz?
Chuj.
Nie mogę. Dobra, nie.
Napój wiśniowy.
Syrop.
Syrop.
<laughs>
Dla poprawy krzepy.
On już jest najebany.
Śmiało, śmiało, bo Asterix już się niecierpliwi.
Ale lej.
Ujęcie ze wszystkich stron.
Nie tak.
Boję się, że przez nasz kociołek piana będzie z piwa bardzo widoczna. Amarena, napój bogów.
I Menelaosa.
Rekord 14 sekund.
Jasny gwint, Menelaos.
Zobaczcie, jaka barwa amareny jest w porównaniu do barwy soku wiśniowego. To jest wyblakłe. Zawiera siarczyny i siarczyny.
Zapomniał o siarczanach.
Ach, ten zapach. Najintensywniej pachnie amarena, chociaż można to porównać z brzoskwinią z Tesco. 4,99 za 0,7.
Piwo wlewaj.
Fasberg.
Ty świnio! Nawaliłeś to.
Chuj.
Gdzie dziuba wsadzasz? Ej.
O, niedobre. Kuźwek, może Kamil, ty wlej.
To jest Asterix.
Chuj, Asterixie.
Jezu.
Asterixie piwo lej.
Lej szampana.
Czekaj. Czekaj.
Lej też.
Ty, łatwo powiedzieć, kameruj i wlej. O, żeby było sprzężenie dobre.
O Jezu.
Co, naświnili my?
Nie, ogólnie widok tej...
Jezu.
<laughs> Moje jedyne spodnie dzisiaj, kurwa.
Jezu, ile tego jest.
Jeszcze 3 piwa i B-Power.
Boże. Czekaj, bo tu jeszcze...
Bo nie będzie 3 piw. Najpierw 2 tylko wlej. Te 2 zostawimy.
Dobra. No bo musi być jeszcze, wiecie co.
Przynajmniej nie całe może, ale trzeba tam tego B-Powera trochę wlać.
Cały.
Cały, cały, tylko miejsca braknie.
Co?
Poczekamy, aż piana opadnie.
Teraz, żeby obsługa po hotelu weszła.
Jakiego kurwa hotelu? Zaraz to uciekniemy do lodówki.
Tyle jest piany. Tego na razie nie ma dużo.
No.
Druid powinien włożyć słomkę i tą pianę odessać, aczkolwiek nie posiadamy słomki, więc...
Parę razy mu twarz złapałem, ale się chyba nie obrazi. Wytnie się!
Szmata.
Uuu, jakie dobre.
Będzie chyba potrzebna chwilowa przerwa.
Albo słomka.
Mieliśmy mieć lejek. Ale jeden z druidów...
Ale pieni się połowa, to jest piana. No nie, 1/3. Lepiej.
Musimy odczekać kilka minut.
Przerwa na reklamy. Wracamy.
No dobra, wyłącz.
Zaczynam wyłączyć? Jasne.
Kociołek Panoramixa, część druga po przerwie.
Który? Ten.
Wracamy po krótkiej przerwie, żeby dolać B-Powera oraz 2 pozostałe piwa. Piana już trochę ustała, chociaż ta tutaj ustabilizowała się, jak widać, w bardzo dziwnej formie. Pardon.
Tak, odkręć. Jeszcze nie próbował.
On tak od urodzenia ma.
Jak byłem mały, to wpadłem do takiego kociołka.
Ja wpadłem, dlatego pić nie mogę.
Ty nie możesz, bo wpiszy to ci Esperal.
<laughs> Skąd on to wie?
Jak dostojnie B-Power wlewa się w mroki tego kotła. Bardzo hipsterskiego kotła swoją drogą.
Coś się nie zgadza. No przecież tu jeszcze jedno się max zmieści, a powinno wszystkie się zmieścić.
Nie zmieści się. Niech ktoś wybierze. Widzowie niech wybiorą. Leżajsk czy Keniger? Ja oscyluję, żeby wlać Kenigera.
Ja też.
Tak więc Keniger. Poprzednio wlaliśmy Vipa oraz wspomnianego wcześniej Fasberga. Teraz módlmy się, żeby to nie wylało. No módlcie się, no.
Czekaj.
Alleluja. Po szyjce. Może nie aż tak. Musi lecieć wolno i dostojnie, żeby zredukować pianę.
To jego limit.
Przerwa numer 2. Na życzenie trenera reprezentacji.
Kociołek Panoramixa, część trzecia, ostatnia przed spożyciem.
Stringi druida.
A, no tak.
Skupmy się na tym, co najważniejsze. Keniger dolany do kotła. Zapach jest przecudny. Opary unoszą się wysoko nad ziemią. Teraz mistrz ceremonii wymiesza zawartość kotła. Delicious! Kubeczki przygotowane.
Ups.
Łączymy się podczas spożycia. Game over.
A, okej. Kociołek Panoramixa, dzień po.
Po niecałym dniu spożywania kociołka na dwóch zostało oto właśnie tyle trunku. Efekt jest bardzo niezadowalający, gdyż wszyscy trzymamy się na nogach i nie jest nam zbyt do śmiechu z tego powodu, gdyż wydaliśmy 40 zł na coś, co nie przyniosło rezultatu. Ustaliliśmy, że lepszym rozwiązaniem byłoby kupno dwóch Sangrinit za niecałe 30 zł. Te 3 litry rozłożylibyśmy na taki sposób, że teraz leżelibyśmy tutaj gdzieś na tych łóżkach nawaleni. Moją oceną za smak jest taka solidna siódemka na 10. Za efekt dałbym nędzną dwójkę, gdyż po jednym mocnym piwie można więcej wyciągnąć. No i ogólnie nie polecam, no chyba że tak do obiadu.
To tyle.